Cześć! Witaj w podcaście Poniedziałkowe GDDKanie o S E O. Ja nazywam się Sławek Gdak, a to jest podcast o pozycjonowaniu i optymalizacji stron internetowych. Zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek. Dzisiaj chcę Ci pokazać, jak ogromny potencjał drzemie w lokalnym S E O i dlaczego warto się nim zainteresować, jeśli prowadzisz biznes, który działa na swoim własnym podwórku, w mieście, dzielnicy albo nawet na konkretnym osiedlu. Wiele osób kojarzy S E O głównie ze sklepami internetowymi albo z firmami, które działają w całej Polsce, ale prawda jest taka, że lokalne pozycjonowanie to świetna strategia również dla tych, którzy chcą zdobywać klientów z najbliższej okolicy i naprawdę skutecznie konkurować na rynku lokalnym. Zacznijmy od podstaw. S E O lokalne to tak naprawdę kompleksowa strategia, w której chodzi o wybór lokalnych słów kluczowych, optymalizację strony, budowanie linków z lokalnych źródeł oraz zarządzanie wizytówką, która wyświetla się na mapie Google. Dzięki temu Twoja firma staje się bardziej widoczna w Google właśnie dla tych klientów, którzy szukają usług czy produktów tu i teraz, w swoim sąsiedztwie. Takie pozycjonowanie można robić na dwa główne sposoby: przez optymalizację strony internetowej i przez wizytówkę Google Moja Firma, która wyświetla się w Google Maps. Ja dzisiaj skupię się głównie na tym pierwszym podejściu, czyli na stronie. Warto wiedzieć, że Google coraz lepiej rozumie, gdzie jesteś, nawet jeśli nie wpiszesz w wyszukiwarkę nazwy miasta czy dzielnicy. W praktyce wystarczy, że wpiszesz hasło typu barber, a Google i tak pokaże Ci wyniki dopasowane do Twojej lokalizacji. Inne w centrum miasta, inne na obrzeżach. To wszystko dzięki algorytmom, które analizują Twój adres I P, G P S w telefonie czy wcześniejszą aktywność. Popularność lokalnego S E O bardzo wzrosła w ostatnich latach. To głównie efekt tego, że coraz więcej osób korzysta ze smartfonów. Ludzie szukają usług na szybko, często w biegu i oczekują natychmiastowych, lokalnych wyników. Dlatego właśnie optymalizacja strony pod lokalne frazy stała się tak ważna dla każdej firmy, która działa na określonym obszarze. Jeśli zastanawiasz się, czy S E O lokalne ma sens w Twoim przypadku, możesz zrobić prosty test. Wpisz w Google frazę, na którą chcesz być widoczny. Jeśli na górze wyników pojawi się mapa z lokalnymi firmami, to znak, że ta fraza jest lokalna i warto się nią zająć. Oczywiście wybór właściwych fraz kluczowych to temat na osobną rozmowę, ale do tego jeszcze wrócę. Wyniki S E O lokalnego mogą wyglądać różnie. Czasem na górze widzisz reklamy Google Ads, czasem porównywarki miejsc, takie jak restauracje czy hotele. Bardzo często pojawia się też tak zwany lokalny pakiet map, gdzie masz firmy z okolicy, ich oceny i odległość od ciebie.
Dopiero niżej są klasyczne, bezpłatne wyniki wyszukiwania, czyli linki do stron lokalnych firm. Warto zauważyć, że wygląd tych wyników może się zmieniać w zależności od tego, jaką frazę wpiszesz i gdzie akurat jesteś. Algorytmy Google cały czas się rozwijają, więc to, co działa dziś, za jakiś czas może wyglądać inaczej. Dlatego regularna optymalizacja strony pod lokalne frazy jest tak ważna. S E O regionalne to z kolei strategia, w której nie skupiasz się na jednym mieście, tylko na większym obszarze, na przykład na województwie albo kilku sąsiadujących miastach. To dobre rozwiązanie dla firm, które działają szerzej niż tylko w jednej lokalizacji, ale nie na całą Polskę. Przykładowe frazy dla S E O regionalnego to usługi księgowe mazowieckie albo hotel Trójmiasto. Dzięki temu możesz przyciągnąć klientów z większego regionu, ale wciąż nie musisz rywalizować na poziomie ogólnokrajowym. Jeśli chodzi o różnicę między pozycjonowaniem lokalnym a tradycyjnym, to w gruncie rzeczy proces jest bardzo podobny. Wybierasz frazy kluczowe, tworzysz treści, robisz audyty S E O, optymalizujesz technicznie stronę i zdobywasz linki. Kluczowa różnica polega na tym, że w S E O lokalnym skupiasz się na frazach z nazwami miast, dzielnic czy regionów, a cała optymalizacja ma sprawić, żeby Twoja firma była widoczna dla użytkowników z konkretnej lokalizacji. Bardzo ważnym elementem jest tutaj wizytówka Google Moja Firma, która pojawia się w Google Maps i buduje zaufanie do Twojej marki. Żeby skutecznie pozycjonować się lokalnie, musisz mieć fizyczną lokalizację w danym regionie, bo Google bierze pod uwagę właśnie takie sygnały przy prezentowaniu wyników wyszukiwania. Dla kogo lokalne S E O jest najlepszym rozwiązaniem? Przede wszystkim dla firm, które działają na ograniczonym obszarze i chcą dotrzeć do klientów z okolicy. To świetna strategia dla sklepów regionalnych, gastronomii, branży beauty, usług medycznych czy warsztatów samochodowych. Jeśli masz ograniczony budżet, pozycjonowanie na lokalne frazy jest zazwyczaj tańsze niż walka o ogólne, bardzo konkurencyjne słowa kluczowe. To też świetny sposób na start dla nowych firm. Łatwiej zbudować widoczność lokalnie i dopiero potem rozszerzać działania na większą skalę. Z kolei jeśli prowadzisz firmę online z wysyłką na cały kraj i nie masz lokalnego punktu odbioru, S E O lokalne raczej nie będzie dla Ciebie priorytetem. Wtedy lepiej skupić się na pozycjonowaniu ogólnych fraz. Wiesz już, czym jest lokalne S E O i dla kogo ta strategia jest najlepsza, więc teraz przejdźmy do tego, co faktycznie wpływa na wyniki w Google, jeśli chodzi o pozycjonowanie lokalne. Tutaj, podobnie jak w klasycznym S E O, liczy się kilka kluczowych elementów, ale z mocnym naciskiem na aspekty lokalne. Przede wszystkim musisz zadbać o optymalizację swojej strony internetowej. To oznacza, że strona powinna być dopracowana pod kątem lokalnych fraz kluczowych, mieć wdrożone dane strukturalne i oczywiście aktualne informacje kontaktowe, takie jak N A P, czyli nazwa, adres i telefon. Bez tych podstaw Google może mieć problem z prawidłowym rozpoznaniem, gdzie działasz i komu masz się wyświetlać.
Kolejna sprawa to wizytówka Google Moja Firma. To absolutny fundament lokalnego S E O. Musisz ją poprawnie uzupełnić, dodać aktualne dane kontaktowe, godziny otwarcia, zdjęcia, no i koniecznie zarządzać opiniami klientów. To właśnie te recenzje mają ogromny wpływ na to, czy Twoja firma pojawi się wysoko w wynikach, zwłaszcza w mapach Google. Im więcej pozytywnych opinii, tym lepiej. Klienci chętniej wybiorą Twoją firmę, a Google uzna ją za bardziej wiarygodną. Nie można też zapominać o linkach z lokalnych stron. Chodzi o to, żeby zdobywać linki z portali, stron instytucji, klubów czy grup zainteresowań, które są związane z Twoim regionem. Takie linki podkreślają lokalny charakter Twojej firmy i wzmacniają jej pozycję w wynikach wyszukiwania. Do tego dochodzą cytowania, czyli wzmianki o Tobie jako profesjonaliście w danej branży, to też buduje Twój autorytet. Wpływ mają również zachowania użytkowników. Google patrzy na to, ile osób klika w Twoje wyniki, ile osób dzwoni do Ciebie z poziomu wizytówki, ile sprawdza trasę dojazdu. Im więcej takich interakcji, tym większa szansa, że Twoja firma będzie wyżej w wynikach lokalnych. Aktywność w mediach społecznościowych też się liczy, choć jej znaczenie jest trochę mniejsze niż innych czynników. Żeby lepiej zrozumieć, jak to działa w praktyce, opowiem Ci na przykładzie. Niedawno szukałem okulisty dla mojego dziecka. Wpisałem w Google po prostu okulista i od razu zobaczyłem mapę z najbliższymi placówkami. Google natychmiast mnie zlokalizował i wyświetlił mapę z placówkami w mojej okolicy, a poniżej pojawiły się wyniki stron, które są pozycjonowane lokalnie. Gdybym był w innym miejscu, te wyniki wyglądałyby inaczej. W moim przypadku konkurencja była spora, bo dwie pierwsze pozycje zajmował znany lekarz, który ma ogromny autorytet. Postanowiłem zawęzić wyszukiwanie, wpisując okulista Warszawa. Wyniki się zmieniły. Na górze pojawiły się reklamy Google Ads, potem pierwszy wynik organiczny, a dopiero niżej mapa i porównywarki miejsc. To pokazuje, że wyniki organiczne są mocno przesunięte w dół przez reklamy i mapy, co obniża ich szanse na dużą liczbę kliknięć. Pierwszy wynik organiczny nad mapą ma jeszcze szansę na ruch, ale kolejne są już dużo dalej, więc realnie mniej osób do nich dotrze. Zacząłem się zastanawiać, czy nie warto zawęzić wyszukiwania jeszcze bardziej, żeby trafić do właściwego specjalisty i poprawić konwersję. Wpisałem więc okulista Warszawa Białołęka. Tym razem dostałem wyniki tylko z najbliższych okolic, a nie z całego miasta, więc prawdopodobieństwo, że skorzystam z takiej usługi, jest dużo większe. Trzy pierwsze wyniki organiczne były na samej górze, co daje im przewagę w postaci większego współczynnika kliknięć. Porównywarka miejsc i mapa pojawiły się niżej, a kolejne wyniki organiczne jeszcze dalej. W tej sytuacji dostałem bardzo dobrze dopasowane wyniki. Jedna z placówek była dosłownie kilkaset metrów ode mnie. Dzięki temu wzrosła szansa, że wybiorę właśnie tę ofertę, zanim jeszcze przejrzę reklamy, mapę czy porównywarki.
Idąc dalej, szukając okulisty dla dziecka, wpisałem okulista dla dzieci Warszawa. Tutaj wyniki znów się zmieniły. Pojawiły się aż cztery reklamy na samej górze, dwa wyniki organiczne nad porównywarką i mapą, potem porównywarka miejsc, mapa i dopiero kolejne wyniki organiczne. Mimo dużej liczby reklam, te dwa wyniki organiczne przed mapą i porównywarką mają większe szanse na kliknięcie. Co ciekawe, taka fraza jak okulista dla dzieci Warszawa może być bardziej efektywna, bo specjalista od dzieci przyciągnie rodziców, którzy szukają konkretnej opieki dla swoich pociech. Mógłbym jeszcze bardziej zawęzić wyszukiwanie, wpisując okulista dla dzieci Białołęka. Wtedy dostałbym wyniki bardzo lokalne, ale jednocześnie mocno ograniczone. Takie podejście zwiększa szanse na skorzystanie z lokalnej usługi, ale zmniejsza wybór. Nie każdy klient lubi mieć tylko kilka opcji. Sztuka w lokalnym pozycjonowaniu polega więc na znalezieniu jak najlepiej dopasowanych fraz kluczowych, które precyzyjnie trafiają do potencjalnych klientów już na etapie wyszukiwania. Dzięki temu łatwiej jest dotrzeć do klienta docelowego i zwiększyć konwersję. Zawsze warto sprawdzać, jakie wyniki pojawiają się w Google na daną frazę. Jeśli na górze dominują reklamy, mapa Google i duzi gracze, może się okazać, że walka o te frazy jest zbyt trudna i kosztowna. Lepiej wtedy rozważyć pozycjonowanie na bardziej precyzyjne frazy, które mają mniejszą konkurencję, ale większy potencjał konwersji. Wiesz już, jak działa lokalne S E O na konkretnych przykładach i dlaczego warto zawężać frazy, żeby lepiej trafiać do klientów z okolicy. Teraz czas na temat kluczowy, czyli jak znaleźć odpowiednie frazy kluczowe do lokalnego pozycjonowania. Tak jak w klasycznym S E O, tutaj wszystko zaczyna się od wyboru słów, na które chcesz być widoczny. Musisz wiedzieć, czego szukają Twoi potencjalni klienci, bo to właśnie na tej podstawie Google będzie wyświetlać Twoją stronę osobom zainteresowanym lokalnymi usługami. Najczęściej frazy kluczowe do lokalnego S E O to po prostu połączenie nazwy usługi albo produktu z lokalizacją, miastem, dzielnicą czy regionem. Na przykład zamiast ogólnego dentysta celujesz w dentysta Kraków dla dzieci. Taka fraza jest dużo bardziej precyzyjna i pozwala dotrzeć do osób, które naprawdę szukają konkretnej usługi w konkretnym miejscu. Żeby znaleźć najlepsze frazy, możesz skorzystać z różnych narzędzi S E O. Senuto i Ahrefs to narzędzia, które naprawdę pomagają odkryć potencjalne słowa i frazy warte pozycjonowania. Senuto to polskie narzędzie, które świetnie sprawdza się do analizy fraz i ruchu organicznego. Pokazuje pochodne słowa kluczowe i konkurencyjność wybranych fraz. Wystarczy, że wejdziesz do bazy słów kluczowych i wpiszesz na przykład okulista Warszawa. Senuto wyświetli Ci setki powiązanych fraz razem z informacjami o wynikach organicznych, średniej miesięcznej liczbie wyszukiwań, trendach czy koszcie kliknięcia w Google Ads. Możesz to wszystko filtrować, eksportować do Excela i naprawdę dobrze przygotować się do dalszych działań.
Ahrefs to już narzędzie globalne, ale bardzo rozbudowane. Pozwala nie tylko monitorować frazy kluczowe, ale też analizować konkurencję i linki zwrotne. W Ahrefs możesz wejść do Keywords Explorera, wpisać swoją frazę, na przykład okulista Warszawa, i od razu zobaczysz całą masę fraz pochodnych. Są tam frazy, które zawierają oba wpisane słowa, także w odmienionych formach, a także inne, na które rankują strony konkurencji z top dziesięć. Dostajesz informacje o intencji frazy, kosztach za kliknięcie, średniej miesięcznej liczbie wyszukań i potencjalnym ruchu. To pozwala dobrze ocenić, które frazy mają sens dla Twojego biznesu. Google Keyword Planner, czyli planer słów kluczowych w Google Ads, to kolejne przydatne narzędzie. Możesz tam wybrać konkretne miasto i sprawdzić, jak często dana fraza jest wpisywana w tej lokalizacji. To bardzo praktyczne, bo pozwala oszacować potencjał wyszukiwania bez konieczności wpisywania lokalnych fraz. Wystarczy, że wybierzesz miasto, a narzędzie pokaże Ci, jak wygląda zainteresowanie wybranymi słowami w tej okolicy. Nie zapominaj też o samym Google. Wystarczy zacząć wpisywać frazę w wyszukiwarkę, a Google od razu podpowie Ci najczęściej wyszukiwane warianty. Na dole strony znajdziesz też sekcję Inni wyszukiwali również, która może być świetnym źródłem inspiracji do kolejnych fraz. Kolejnym krokiem jest analiza konkurencji. Warto sprawdzić, na jakie frazy pozycjonują się strony, które są w top trzy do top pięć wyników na Twoje kluczowe frazy. Dzięki narzędziom takim jak Ahrefs czy Senuto możesz zobaczyć, na jakie słowa stawiają Twoi konkurenci i które z tych fraz mogą być wartościowe również dla Ciebie. Skup się zwłaszcza na frazach, na które konkurencja się pojawia, a Twoja strona jeszcze nie. To mogą być świetne okazje do zagospodarowania. Warto też zwrócić uwagę na frazy z nazwami dzielnic, miast czy regionów, bo one pomagają dokładniej dopasować się do zapytań użytkowników i zwykle przekładają się na lepszą konwersję. Dzięki takiej analizie dowiesz się, które frazy są już mocno obstawione przez duże firmy, a które mają potencjał do zagospodarowania przez mniejsze lokalne biznesy. Skoro już wiesz, jak ważny jest wybór fraz kluczowych i jak je analizować, czas przejść do optymalizacji strony pod kątem tych lokalnych fraz. To naprawdę kluczowy etap, bo nawet najlepsze słowa nic nie dadzą, jeśli Twoja strona nie będzie ich odpowiednio wykorzystywać. Przede wszystkim nie warto upychać wszystkich treści na stronie głównej. Dużo lepiej sprawdza się podejście, w którym dla każdej lokalnej frazy kluczowej albo usługi tworzysz dedykowaną podstronę. Dzięki temu możesz lepiej dopasować treści do konkretnych zapytań użytkowników. Na przykład, jeśli działasz w kilku miastach, warto przygotować osobne strony typu Usługi hydrauliczne Warszawa i Usługi hydrauliczne Kraków.
Oczywiście, zanim zaczniesz rozbudowywać stronę, sprawdź potencjał tych fraz. Nie ma sensu tworzyć podstron dla fraz, których nikt nie szuka. Jeśli masz usługi w kilku dzielnicach dużego miasta, to osobne strony dla popularnych dzielnic naprawdę mogą pomóc dotrzeć do lokalnych klientów, ale pamiętaj, żeby nie kopiować treści. Każda podstrona powinna być unikalna i dobrze zoptymalizowana. Kolejna sprawa to spójność danych kontaktowych, czyli N A P, Name, Address, Phone. Te dane muszą być identyczne wszędzie, gdzie się pojawiają. Na stronie, w wizytówce Google Moja Firma, w mediach społecznościowych i w lokalnych katalogach. Google bardzo mocno na to patrzy, więc jeśli gdzieś pojawi się inny numer telefonu czy adres, może to negatywnie wpłynąć na Twoje pozycje. Najlepiej, jeśli dane kontaktowe i lokalizacja są widoczne na każdej podstronie, w nagłówku, stopce albo na dedykowanej stronie Kontakt. O tym, jak ważna jest spójność tych danych, jeszcze wspomnę przy okazji katalogów firm. Tutaj tylko podkreślę, że każda rozbieżność może obniżyć Twoją pozycję w Google. Ważna jest też optymalizacja metatagów, czyli tytułów i opisów stron. One powinny zawierać lokalne frazy kluczowe, żeby od razu było jasne, gdzie działasz i co oferujesz. Na przykład, jeśli masz gabinet dentystyczny w Krakowie, tytuł strony może brzmieć Dentysta Kraków. Najlepsza opieka stomatologiczna w Twojej okolicy. W opisie strony również warto dodać lokalizację i krótki opis usługi. Nie zapominaj o treściach na stronie. Teksty powinny naturalnie zawierać lokalne frazy kluczowe. Jeśli oferujesz usługi hydrauliczne w Poznaniu, w treści powinny pojawić się zdania typu: Nasza firma hydrauliczna działa na terenie Poznania i okolic, oferując kompleksowe usługi naprawy instalacji wodno-kanalizacyjnych. Chodzi o to, żeby frazy pojawiały się w sposób naturalny, a nie były sztucznie upychane. Bardzo ważnym elementem są też dane strukturalne. Dzięki nim możesz oznaczyć na stronie takie informacje jak nazwa firmy, adres, współrzędne geograficzne, godziny otwarcia, a nawet specjalizacje, jeśli działasz w konkretnej branży. To wszystko pomaga Google lepiej zrozumieć, czym się zajmujesz i gdzie działasz, co przekłada się na lepszą widoczność w wynikach wyszukiwania. Jeśli nie wiesz, jak wdrożyć dane strukturalne, warto zajrzeć na stronę Google Developers albo skorzystać z gotowych generatorów. Nie można też zapominać o stronie mobilnej i szybkości ładowania. Większość lokalnych wyszukiwań odbywa się na smartfonach, więc jeśli Twoja strona ładuje się wolno albo nie działa poprawnie na telefonie, tracisz potencjalnych klientów. Google faworyzuje strony szybkie i przyjazne dla urządzeń mobilnych, więc regularnie sprawdzaj szybkość ładowania i wprowadzaj poprawki, jeśli coś działa nie tak, jak powinno.
Na koniec tej części wspomnę jeszcze o narzędziu Localo, które może znacznie przyspieszyć i ułatwić proces optymalizacji strony pod lokalne frazy. Dzięki Localo możesz analizować widoczność strony w wynikach lokalnych zarówno w Google Maps, jak i w organicznych wynikach wyszukiwania, a także monitorować profil Google Moja Firma i otrzymywać rekomendacje dotyczące optymalizacji treści. Optymalizacja strony to podstawa, ale żeby w pełni wykorzystać potencjał lokalnego S E O, potrzebujesz jeszcze jednego ważnego elementu – linkowania. To właśnie o nim opowiem Ci teraz. Tutaj liczy się przede wszystkim budowanie wiarygodności i widoczności na poziomie lokalnym. Nawet jeśli linki pochodzą z miejsc o niższych parametrach domeny, to ich lokalny charakter jest dla Google bardzo wartościowy. Pierwszym krokiem jest obecność w wizytówkach N A P, czyli tych wszystkich stronach, które zbierają informacje o firmach, podając nazwę, adres, numer telefonu, adres e-mail i inne podstawowe dane. To nie tylko Google Moja Firma, ale też takie katalogi jak Targo, Panorama Firm, Aleo, Firmy Polski, K B F i podobne. W każdym z tych miejsc Twoja firma powinna być obecna, a dane kontaktowe muszą być spójne z tym, co masz na stronie i w wizytówce Google. To pozwala Google potwierdzić lokalizację Twojej firmy i poprawia widoczność w wynikach wyszukiwania. Kolejnym ważnym źródłem są linki z lokalnych stron, takich jak portale informacyjne, partnerzy biznesowi, lokalne instytucje czy inne firmy z Twojej okolicy. Nawet jeśli te strony nie mają wysokich parametrów S E O, ich lokalne znaczenie jest ogromne. Google docenia linki, które potwierdzają, że Twoja firma faktycznie działa w danym regionie. Dlatego warto nawiązywać współpracę z lokalnymi portalami, publikować artykuły, brać udział w wydarzeniach, które potem są relacjonowane na lokalnych stronach. Możesz też zdobyć linki od partnerów biznesowych. Jeśli współpracujesz z innymi firmami z okolicy, poproś ich o link do Twojej strony. To nie tylko poprawi S E O, ale też wzmocni Wasze relacje biznesowe. Dodatkowo warto szukać lokalnych katalogów firm, które zbierają dane o przedsiębiorcach z Twojej okolicy. Takie miejsca, nawet jeśli nie mają dużego autorytetu, mogą dać Ci wartościowy sygnał lokalny. W kontekście S E O lokalnego właśnie takie lokalne linki mają największą wartość. Nawet jeśli nie są z dużych portali, ich znaczenie dla Google jest większe niż linków z ogólnopolskich stron, które nie mają związku z Twoją lokalizacją. Najważniejsze, żeby linki pochodziły ze stron wiarygodnych i powiązanych z Twoją branżą albo regionem. Oczywiście możesz też korzystać z innych źródeł linków, które nie muszą być lokalne, ale muszą być wartościowe i budować autorytet Twojej strony w oczach Google. Kluczowe jest jednak, żeby nie opierać całej strategii tylko na linkach ogólnych. W S E O lokalnym to właśnie te lokalne sygnały przynoszą najlepsze efekty.
Chociaż w tym odcinku skupiam się na pozycjonowaniu strony internetowej, nie można pominąć roli wizytówki Google Moja Firma. To dzięki niej Twoja firma może pojawiać się na mapie Google, często wyżej niż wyniki organiczne. Wizytówka jest darmowa i nawet jeśli nie masz strony internetowej, dobrze uzupełniona wizytówka może mocno poprawić Twoją widoczność w Google. Wizytówka Google Moja Firma daje Ci kilka bardzo ważnych korzyści. Przede wszystkim pozwala wyróżnić się w wynikach wyszukiwania. Często pojawia się wyżej niż wyniki organiczne, co zwiększa szanse, że klient wybierze właśnie Ciebie. Pozwala też dodać adres Twojej strony internetowej, dzięki czemu użytkownicy mogą szybko przejść z map Google na Twoją stronę. Żeby wizytówka działała jak najlepiej, musisz ją dobrze wypełnić. Najważniejsze jest, żeby dane teleadresowe były zgodne z tymi, które masz na stronie i w innych katalogach. Podaj aktualne godziny otwarcia, wpisz poprawny adres strony, wybierz właściwe kategorie działalności, określ obszar działania, dodaj opis firmy i zdjęcia. Bardzo ważne są też opinie. Pozytywne recenzje przyciągają nowych klientów, a negatywne mogą zniechęcić, więc warto mieć strategię pozyskiwania dobrych opinii i odpowiadać na komentarze. Regularnie aktualizuj posty na wizytówce, żeby pokazywać klientom nowe oferty czy promocje. Wizytówka Google Moja Firma jest jednym z najważniejszych elementów lokalnego S E O i może naprawdę mocno poprawić widoczność Twojej firmy, szczególnie w wyszukiwaniach mobilnych. Jeśli chcesz jeszcze lepiej wykorzystać jej potencjał, możesz skorzystać z narzędzi takich jak Localo, które pozwalają monitorować widoczność wizytówki i podpowiadają, co można poprawić. Mierzenie efektywności działań w lokalnym S E O jest tak samo ważne jak sama optymalizacja i linkowanie. Bez tego nie będziesz wiedział, czy Twoje działania rzeczywiście przynoszą efekty i czy warto je kontynuować, czy może trzeba coś poprawić. Na szczęście masz do dyspozycji kilka bardzo przydatnych narzędzi, które pozwalają na bieżąco śledzić, jak Twoja strona i wizytówka Google Moja Firma radzą sobie w wynikach wyszukiwania, a także analizować, jak te działania przekładają się na ruch, konwersję i realny wzrost biznesu. Pierwszym narzędziem, które warto wykorzystać, jest Google Analytics. Dzięki niemu możesz dokładnie sprawdzić, skąd pochodzi ruch na Twojej stronie, jak zachowują się użytkownicy, ile czasu spędzają na stronie i jaki jest współczynnik konwersji. To pozwala ocenić, które działania S E O przynoszą najwięcej wejść i czy są to wejścia wartościowe, czyli takie, które kończą się na przykład kontaktem, rezerwacją czy zakupem. Drugim niezbędnym narzędziem jest Google Search Console. To tutaj znajdziesz szczegółowe informacje o frazach kluczowych, na które Twoja strona się wyświetla, a także o liczbie kliknięć i wyświetleń w wynikach wyszukiwania. Możesz monitorować, które lokalne frazy przyciągają użytkowników, jak często Twoja strona pojawia się w wynikach oraz jakie są średnie pozycje dla konkretnych fraz. To bardzo ważne, bo pozwala na bieżąco sprawdzać, czy Twoja strategia S E O działa i czy trzeba coś poprawić.
Nie zapominaj też o panelu wizytówki Google Moja Firma. To właśnie tutaj możesz monitorować aktywność na wizytówce. Zobaczysz, ile osób kliknęło numer telefonu, ile sprawdziło trasę dojazdu, czy przeszło na stronę internetową z mapy Google. Te dane są dostępne bezpośrednio w panelu i dają Ci jasny obraz tego, jak użytkownicy angażują się w Twoją ofertę. Jeśli chcesz jeszcze bardziej precyzyjnie mierzyć efekty, możesz wykorzystać numer VoIP, żeby dokładnie wiedzieć, ile osób dzwoni do Twojej firmy i z jakich numerów. Podsumowując, mam nadzieję, że teraz widzisz, jak wiele możliwości daje lokalne S E O. To strategia, która naprawdę może przyprowadzić do Twojej firmy nowych klientów, zwiększyć świadomość marki w okolicy i zbudować większe zaufanie wśród obecnych i potencjalnych klientów. Warto zadbać o takie wirtualne elementy jak optymalizacja strony internetowej, aktualizowanie danych kontaktowych, obecność na lokalnych stronach internetowych i wizytówka Google. To właśnie te działania najpewniej przełożą się na realne zyski w niezbyt odległej przyszłości. Jeśli masz pytania albo chcesz dowiedzieć się więcej, zajrzyj na mojego bloga lub napisz do mnie. Powodzenia w lokalnym S E O! Dziękuję, że byłeś ze mną w dzisiejszym odcinku poniedziałkowego GDDKania o S E O. Mam nadzieję, że informacje, które dla Ciebie przygotowałem, były ciekawe i przydatne. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, zapraszam na mój blog. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!